Cześć, nazywam się Hanna Umeda.
Cześć, nazywam się Piotr Sikorski.
Jesteśmy ze Students for a Free Tibet Poland.
Chcemy Was zaprosić na akcję 21 marca Stop Chińskiej Okupacji. Stop Chińskiej Okupacji to jest również Międzynarodowy Dzień Walki z Rasizmem. Będziemy mieć kartonowy czołg, który powędruje w kierunku Wisły oraz chińskiego smoka.
Spotykamy się w czwartek o godzinie 14 pod ambasadą Chińskiej Republiki Ludowej. Punktualnie o 14 wyruszamy spod ambasady. Idziemy topić czołgową marzannę z kartonu. Dołącz do nas. Więcej o akcji i o innych naszych akcjach przeczytasz na naszej stronie internetowej www.sftpoland.org.
Bądź z nami, zapraszamy.